Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.
Halo, halo, dzień dobry, tutaj Agnieszka Marcinkowska, twoja podcastowa nauczycielka języka niemieckiego. Dzisiaj pouczymy się troszeczkę owoców po niemiecku. Jest to kolejny odcinek serii takiej, powiedzmy, z artykułami spożywczymi, z kulinariami, dlatego że będziemy się zbliżać do lekcji o tym, jak zamawiać coś w restauracji, a do tego potrzebujemy konkretnych słówek, czyli na przykład owoców, warzyw, jedzenia, artykułów spożywczych i tego rodzaju rzeczy. I dzisiaj właśnie kolejny temat z tej serii. Ale zanim to opowiem Tobie ciekawostkę, mianowicie myślę, że każdy powinien dowiedzieć, kto to był Hitler i myślę, że może większość z Was wie, że Hitler pochodził z Austrii, ale ja oczywiście nie chcę mówić o Hitlerze, bo to nie o to chodzi. Bardziej chciałam przytoczyć inną postać, która pochodzi z Austrii i nam się dużo, dużo cieplej kojarzy, dużo lepiej nam się kojarzy, bo z Austrii pochodzi również znany aktor i gubernator Kalifornii, czyli Arnold Schwarzenegger. Na pewno znacie filmy z jego udziałem, ale nie wiem, czy ktoś z Was, czy wiedzieliście o tym, że Arnold Schwarzenegger jest Austriakiem po prostu. Świetnie mówi po niemiecku. <laughs> W każdym razie, także jeżeli kiedyś będziesz mieć okazję spotkać Arnolda Schwarzeneggera, to ucz niemieckiego, bo może będziesz miał okazję z nim porozmawiać i pochwalić się swoją znajomością języka niemieckiego, albo przynajmniej powiedzieć, jak jest jabłko po niemiecku, bo dzisiaj przechodzimy sobie właśnie do tych owoców. Owoce po niemiecku to jest das Obst. Das Obst. Możesz się też spotkać ze słówkiem die Frucht. Die Frucht. Przedstawiając te słówka, postanowiłam podzielić je na kolory, aby łatwiej było je zapamiętać. I teraz zaczniemy sobie od owoców czerwonych. Czerwony po niemiecku to jest rot i czerwona jest na przykład czereśnia, to jest die Kirsche. Die Kirsche. Teraz uwaga, bardzo często kursantom moim myli się to ze słówkiem die Kirche. Die Kirche, a Kirche to jest kościół. Die Kirsche, zobacz, że tam jest takie sz, tak? Sz, die Kirsche, czereśnia. Podcast jak zwykle jest dla Ciebie do nauki i jak zwykle jest dla Ciebie do powtarzania. Więc ja mówię słowo po niemiecku, daję Tobie dosłownie sekundę, dwie na to, żebyś powtórzył najlepiej na głos, a jeżeli nie masz okazji na głos, to chociaż sobie w myślach tak powtórz to słówko, na pewno szybciej się nauczysz, a słówek będzie dosyć sporo. Zaczynamy. Wiśnia. Wiśnia jest dosyć kwaśna w porównaniu do czereśni, z tego co kojarzę, więc wiśnia to jest die Sauerkirsche. Sauer oznacza kwaśny, czyli mamy die Sauerkirsche. Dobra, idziemy z tej kwasoty do truskawki. Truskawki są słodziutkie. Truskawka po niemiecku to die Erdbeere. Erdbeere. Malina. Malina to jest die Himbeere. Himbeere. Porzeczka. Porzeczka to jest die Johannisbeere. Johannisbeere.
I teraz ogólnie, jeżeli nie będziesz pamiętać, że jakaś malina, porzeczka, jagoda, jeżyna, jakieś tego rodzaju takie borówkowe, jagodowe, malinowe rzeczy, to możesz też po prostu zapamiętać słowo die Beere, die Beere. To będzie dotyczyło jakby wielu tych różnych takich porzeczkowo-malinowych, jagodowych owoców i na pewno ułatwi Tobie to też robotę, żeby się nie musieć uczyć wszystkich naraz, no ale oczywiście, że warto znać je wszystkie. Skończyliśmy sobie czerwone owoce. Przechodzimy teraz do owoców żółtych. Żółta jest cytryna. Po niemiecku cytryna to jest die Zitrone. Die Zitrone. Ananas. Ananas po niemiecku to jest po prostu die Ananas. Die Ananas. Mango? Mango to jest die Mango. Die Mango. Banan? Die Banane. Die Banane. Super, kończymy żółte owoce. Mi się wydaje, że one są tak proste. No proszę cię, Zitrone, ananas, mango, banany. To nawet nie trzeba niemieckiego znać, żeby rozumieć te słówka. Ewentualnie warto się skupić na rodzajnikach. Rodzajniki rzeczywiście tutaj mogą być trochę wprowadzające w błąd. Zresztą, jak sobie zwrócisz uwagę, ciągle mówię die. Mówiłam die Kirsche, die Sauerkirsche, die Erdbeere, die Himbeere, die Johannisbeere, die Zitrone, die Ananas, die Mango, die Banane. Jak na razie było tylko die. Zobacz, jak to się będzie dalej rozwijało. Pomarańczowe. Pomarańczowe owoce, czyli orange albo orange. Pomarańczowe owoce to mogą być mandarynki. Mandarynka po niemiecku to jest die Mandarine. No prościzna, prawda? Przejdziemy sobie teraz do pomarańczy. Pomarańcza po niemiecku to jest die Orange. Die Orange. Możesz się też spotkać ze słówkiem die Apfelsine. Die Apfelsine. Powtórz. Ok. Grapefruit to jest po prostu die Grapefruit. Die Grapefruit. Morela. Morela po niemiecku to jest die Aprikose. Aprikose. No i takie bardziej owłosione morele to są brzoskwinie. <laughs> Nie mogę, powinnam się uspokoić z tymi moimi tekstami. Morela to jest die Aprikose, brzoskwinia owłosiona morela to jest der Pfirsich. Der Pfirsich. Super. Brzoskwinia jest dosyć trudnym słówkiem. Der Pfirsich. I zwróć uwagę, nagle się pojawił rodzajnik der. Uhu, nareszcie, ciągle było die. No dobra, przechodzimy sobie teraz do owoców zielonych i potem będziemy mieć jeszcze tylko fioletowe, takie pod niebieskie podchodzące, więc już powoli zbliżamy się do końca tego odcinka.
Zaliczyłam jabłuszko do owoców zielonych. Lubię najbardziej zielone jabłka i stwierdziłam, że to będzie, znaczy zielone w kontekście koloru, nie zielone w kontekście niedojrzałości jabłek. I pomyślałam sobie, że tutaj je zakwalifikuję, więc po niemiecku jabłko to będzie der Apfel. Der Apfel. Gruszka. Die Birne. Die Birne. Zielone jest też winogrono. Winogrono to jest die Weintraube. Weintraube. Agrest. Agrest to jest die Stachelbeere. Die Stachelbeere. Powtórz. I zwróć uwagę na to, że znowu się pojawiło słowo Beere, czyli widzisz agrest, porzeczki, jagody, tego rodzaju klimaty, malinki, te takie na tych takich gałązkach, krzaczkach, to bardzo często właśnie jest die Beere, die Stachelbeere, agrest. Kiwi to jest po prostu die Kiwi. Melon, die Melone, prościzna. Arbuz to jest die Wassermelone. Die Wassermelone. Jeśli znasz angielski, to też na pewno zauważysz podobieństwo do tego języka, ponieważ po angielsku melon, w sensie arbuz, to jest po prostu watermelon i tutaj mamy Wassermelone, bardzo podobne słowo. Możesz też się spotkać, że mówią na melon albo arbuz po prostu die Melone, nie mówią Wassermelone, ale to już z kontekstu widać, o jaki owoc chodzi, prawda? Jak się gdzieś jest w sklepie. Ok, i ostatnią kategorią to były owocki fioletowe. Po niemiecku fioletowy to jest fiolet. Fiolet jest śliwka. Śliwka po niemiecku to jest die Pflaume. Die Pflaume. Super. Kolejne takie jagodowo, borówkowo, jeżynowo-malinowe tematy. Zobacz. Jeżyna. Jeżyna po niemiecku to jest die Brombeere. Brombeere. Borówka. Die Heidelbeere. Heidelbeere. Jagoda. Die Blaubeere. Blaubeere. I kończymy figą bez maku. Die Feige. Die Feige. Super, to wszystkie słówka, było ich bardzo, bardzo dużo, ale wierzę, że część z nich już znałeś, znałaś i na pewno są dla Ciebie proste. Dlatego zanim zakończymy ten odcinek podcastu, to sobie jeszcze troszkę poćwiczymy. Jak było jabłuszko po niemiecku? Jak jest jabłko? Jabłko to jest der Apfel. Super. Jak jest śliwka? Die Pflaume. Ekstra. I truskawka? Die Erdbeere. Die Erdbeere. Super, to wszystko na dziś. Jeżeli słuchasz mnie na Spotify, to bardzo Cię proszę, przejdź teraz do mojego profilu, zeskroluj sobie tam do góry, do góry, do pierwszego odcinka i znajdziesz tam jakby w moim profilu możliwość oceny tego podcastu. Spotify od niedawna taką opcję udostępniło. A jeżeli słuchasz na YouTubie, to zasubskrybuj mój kanał i jak to się mówi, daj łapkę w górę <laughs> przy tym odcinku. Będę się bardzo cieszyła i na pewno to popchnie podcast też do góry. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.